Kochani, tak więc w tym momencie jesteśmy z największą gwiazdą dzisiejszego wieczoru, oczywiście Bartkiem, przedstawicielem zespołu D-BOMB. Powiedz mi, Bartuś, jak tam dzisiaj samopoczucie przed występem? Jak się czujesz i jak dzisiaj zachęcisz publikę, żeby mega wybuchła?
Nie no, przepraszam bardzo, jakim przedstawicielem? Nie przedstawicielem, no przepraszam bardzo, tylko założycielem. Sam piszę teksty, muzykę, nie, no żartuję oczywiście.
Czy jesteś taki uniwersal w tym zespole, tak?
No z tym uniwersalem to tak bym bardziej tak polemizował. No ale oczywiście tak jest. No jesteśmy gotowi, zwarci, gotowi. Szyki już tutaj mocno, mocno naprawdę zwieramy, bo tu atmosfera jest naprawdę, przepraszam bardzo, że to powiem, zajebista, zajebista zawsze.
Przyznasz mi chyba rację, że dzisiaj publika nie dość, że dopisała, to w ogóle mega, mega super się bawi. Byliśmy tam przez chwilę, pobawiliśmy się z nimi, <clears throat> napiliśmy się z nimi wszystkimi drinka i co powiesz o tym?
Nie no, <laughs> zajebiście. Dla mnie bomba, jak D-BOMB, to dla mnie bomba. Naprawdę powiem szczerze.
Czyli będzie taka D-bomba.
I przepraszam bardzo, muszę to powiedzieć, mam nadzieję, że koncert będzie również tak samo wyjątkowy. Ale o tym to oczywiście się przekonacie już niebawem. Tutaj atmosfera jest mega, mega pozytywna.
Mamy weekend, teraz wszyscy są już w klubie. Mamy weekend, DJ daje muzę nam. Mamy weekend, ciało twoje dziś faluje. Mamy weekend, ręce swoje w górę wznieś.
Welcome to the club.
Mamy weekend, mamy weekend, mamy weekend, mamy weekend, oh yeah. Mamy weekend.
Ciało twoje dziś faluje. Mamy weekend. Ręce swoje w górę wznieś. 100 lat! 100 lat, 100 lat. Jeszcze!
Siema, we are Strawberry and Pepper and we are here at Manhattan Club, one of the best clubs here in Poland. It's our second time we played here and today was the 19th birthday, so it's crazy, 19 years Manhattan Club. And our set was crazy, the people went totally nuts and it's just amazing, one of our best gigs, I think. What do you think?
It's true, it's true. We love to play in Poland, but here it was amazing. It was, yeah, people crazy. The music was good, I think. We played a good set, and yeah, we love it. We love it here, and it's nice to be back in Poland.
Think I can fly. Think I can fly when I'm with you. My arms are wide, catching fire as the wind blows. I know that I'm rich enough for pride. I see $1 billion in your eyes. Even if we're strangers till we die.
I wanna run away. I wanna run away. Anywhere out this place. I wanna run away. Just you and I. You and I. You and I. You and I.